Chodź. Zabierzemy się teraz za ciasteczka, bo pomyślałam sobie, że zrobię takie małe upominki dziewczynom z jogi, z którymi też biegam. Zrobiło się nam troszeczkę kółko dziewczyn, które mają bardzo podobne zajawki, w ogóle są na podobnym etapie życia i bardzo, bardzo doceniam to, że właśnie mam je w swoim życiu. I ostatnio właśnie jak się spotkałyśmy, to bardzo spontanicznie padła decyzja o tym, że robimy sobie Secret Santa. No i wylosowałam jedną z dziewczyn, więc jej zrobię trochę większy prezent. Chciałam też dać pozostałym dziewczynom coś takiego mega drobnego od siebie i pomyślałam sobie, że właśnie upiekę im ciasteczka, więc będzie taki trochę własnoręczny upominek. No a dodatkowo też do każdej torebki zapakuję kartkę i każdej dziewczynie napiszę coś od siebie takiego bardzo personalnego. Myślę, że to będzie miły gest, w sensie ja bym się bardzo ucieszyła, gdyby ktoś coś takiego zrobił dla mnie. Te ciasteczka, które chcę im dać, już raz robiłam. Jedne będą w wersji z matchą, a drugie będę testować dzisiaj po raz pierwszy, więc mam nadzieję, że wyjdą dobre. I to będą ciasteczka z aromatem pomarańczowym, skórką pomarańczową i z żurawiną. Wymyśliłam sobie, że będą ciastki i <laughs> będą małe choinki. No i te wykrawanki są naprawdę bardzo malutkie, ale one są tak naprawdę takimi, wiecie, też do wytłaczania, więc trochę jest dwa w jednym.
Teraz taką kuleczkę wkładam na 30 minut do lodówki. To się będzie mi chłodziło, a w tym czasie zrobimy te drugie ciasteczka. Te drugie ciasteczka wyglądają w taki sposób i tutaj nie ukrywam, że ja się kierowałam głównie ich wyglądem i tym, jak wyglądają na zdjęciu. Nie wiem, jakie będą w smaku, ale przepis wyglądał prosto. Wyglądał na taki, który może być po prostu pyszny. Żałujcie, że nie czujecie tego zapachu, ale to, co tu się wydarzyło, to ja nie mam pytań. To wygląda bardzo dobrze, bardzo intensywnie pachnie to pomarańczą i wanilią, więc jestem mega ciekawa, jak to będzie smakowało po upieczeniu. Zbieramy to w kuleczkę i na chwilę wrzucamy to do lodówki, tak żeby ta masa się troszeczkę tak spięła, <laughs> zwarła i żeby było ją po prostu trochę łatwiej wałkować. Więc to leci teraz do lodówki.
Zmieniłam koncepcję, jednak zrobię gwiazdki. Te choinki jakoś nie wyglądają zbyt dobrze na tym akurat rodzaju ciasta. Tracą kształt przez to, że jest tutaj żurawina, więc pomyślałam sobie, że chyba jednak zrobimy gwiazdki. Tu mam taką mniejszą, a tu mam taką większą. Albo zrobię i takie, i takie. Zobaczymy. Na razie robię te malutkie. Wyszły mi 3 blachy tych ciasteczek, więc spróbujemy sobie tutaj takiego malutkiego, bo średnio mi wyszedł. Pachnie to wspaniale. Polecam Wam ten przepis. Wrzucę Wam go w opisie na dole. Przepyszne są te ciasteczka. Takie mocno maślane, ale też takie mocno pomarańczowe. Jeszcze ta żurawina w tym wszystkim. Więc zrobiłam takie malutkie gwiazdki. Zrobiłam właśnie takie w kształcie ciastków, w kształcie pierniczków. Całkiem widać ten wzór. Myślałam, że on się po prostu rozpłynie w piekarniku, ale jest ok. Ale jeśli chodzi o to, to chyba nie będę dodawać lukru, bo wydaje mi się, że one same w sobie już są takie całkiem urocze. To jest właśnie fajny przepis na ten taki okres świąteczny. No bo to nie są, wiecie, takie klasyczne korzenne ciastka, tylko właśnie maślane z takim twistem. Dajcie znać, czy Wy macie jakiś swój taki sprawdzony przepis na takie jakieś wypieki świąteczne, albo właśnie z takim zimowym świątecznym twistem. Bardzo chętnie też złapię jakieś Wasze polecajki, jakieś inspiracje. Zabieram się za pakowanie prezentów i powiem Wam, że mi to sprawia tyle radości. Grudzień to jest dla mnie miesiąc dawania prezentów i strasznie mnie to napełnia i strasznie mnie to cieszy, kiedy mogę po prostu zrobić coś miłego dla innych osób. Ja wylosowałam właśnie koleżankę, która uwielbia pieski. Brałam dla niej właśnie taką torebeczkę z pieskami. No i do tego będą oczywiście ciasteczka. Te ciasteczka będą dla wszystkich dziewczyn. Zapakowałam jedne w taką przezroczystą folię, a drugą w taki bardziej papier, w torebkę papierową. Ale dla tej właśnie dziewczyny kupiłam jeszcze taką herbatkę. To jest jakiś Earl Grey Blue. Miała bardzo dobrą opinię, więc to dostanie ode mnie. To jest herbatka sypana i ja ją kupiłam na stronie Coffee and Sons. No i rzecz, która Mam nadzieję, że się jej spodoba, bo się stresuje. Ale właśnie ona bardzo, bardzo kocha swojego pieska. Zamówiła mi taką ręcznie robioną bombeczkę właśnie z wizerunkiem rasy jej psa i z jego imieniem tutaj wygrawerowanym, więc ona jest bardzo spersonalizowana, ta bombeczka, i jest super wykonana w ogóle. Na szczęście zmieściłam się w budżecie, więc jestem w ogóle w szoku. Dla pozostałych dziewczyn kupiłam takie torebki, też są mega urocze. W ogóle powiem Wam, że wszystkie torebki, które kupiłam prezentowe, są z Pepco. To jak oni mają przepiękne torebki prezentowe, to ja po prostu stałam tam pół godziny i wybierałam dla wszystkich, dla których zamierzam w tym roku dawać prezenty. Zamówiłam w ogóle też zestaw kartek z Bloomingville. Piękne są te kartki, takie miętowo-białe, ale niestety nie zdążyły przyjść, więc musiałam na szybko szukać kartek właśnie, zestawu kartek najlepiej. I w ogóle znalazłam coś takiego w Action. Tutaj jest 24 kartki z kopertami od razu. No więc dla każdej dziewczyny też wypiszę właśnie taką personalizowaną karteczkę. Ja zdecydowanie jestem bardziej osobą, która lubi dawać prezenty niż otrzymywać. I naprawdę mi to sprawia tak dużo radości, więc w tym roku obdarowuję wszystkich jak tylko mogę i na pewno będę Wam też pokazywać, bo będę jeszcze jechać do przyjaciółki i też pokażę Wam, co tam dla niej przygotowałam i co przygotowałam dla jej synków, więc też się cieszę i mam nadzieję, że się wszystkim te prezenty spodobają. I powiem Wam, że jestem sobie ogromnie wdzięczna, ogromnie, że się zdecydowałam i poszłam na te pierwsze zajęcia z jogi, bo gdyby nie te zajęcia, to ja nie wiem, w jakim ja miejscu teraz bym była. To jest tak duża część mojego życia w tym momencie i to mnie tak bardzo napełnia. Ja już Wam wiele razy mówiłam, że ja miałam bardzo ciężkie relacje z kobietami, bardzo ciężko było mi nawiązywać relacje z dziewczynami, z kobietami, a od tamtej pory, jak poszłam na te pierwsze zajęcia, wszystko stało się dużo prostsze, więc czasem warto się odważyć i zrobić ten pierwszy krok i zobaczyć, gdzie nas to poniesie. Jak widzicie, jestem idealnym <laughs> przykładem na to, że może ponieść naprawdę w bardzo, bardzo dobrą stronę. Robię sobie właśnie kawkę. Ostatnio właśnie na Black Friday zamówiłam sobie taki zestaw czterech kaw z tej marki Coffee and Sons. Jedna kawka była dla siostry, <laughs> więc mi zostały tak naprawdę tylko trzy. I mam tutaj mleczny klasyk, mam słodki shot, włoską robotę. To są trzy, które były właśnie takie z takiej ich klasycznej serii. No i jedna, która mi się bardzo spodobała, czyli mieszanka świąteczna. I to jest coś, czego jeszcze nie próbowałam, więc sobie zaraz będę ją otwierać i próbować z Wami. Ogólnie ja nie jestem specjalistą od kawy. Ja nie mam jakiegoś takiego zmysłu i nie wyczuwam różnych nut w kawach, ale to, co mogę Wam powiedzieć, to to, Że ten mleczny klasyk dla mnie na razie wygrywa, dlatego że ona jest najbardziej delikatna. A ja lubię delikatną kawę, więc dla mnie to jest zdecydowanie coś, co najbardziej mi smakuje. A drugie miejsce miałby pewnie ten słodki shot, bo moim zdaniem ta włoska robota to już jest taka kawa bardzo intensywna w smaku. Te kawy są przepyszne, ale no jak wiecie, ja nie jestem specjalistą i ja się na kawach aż tak bardzo nie znam, więc ja jedynie co mogę Wam powiedzieć, to to, że kawa jest dobra, <laughs> że na przykład nie jest kwaśna, albo nie jest jakaś bardzo gorzka i te zdecydowanie takie nie są. Są właśnie takie, no czuć, że to jest po prostu dobra jakość kawy i one w ogóle nie są ani trochę kwaśne, co jest dla mnie osobiście bardzo dużym plusem. Ale dzisiaj spróbujemy sobie tej mieszanki świątecznej i tutaj jest napisane, że to jest właśnie edycja limitowana i jest tutaj profil smakowy czekolada i karmel. Powiem Wam, że mam ostatnio duży taki syndrom, nie chcę powiedzieć, że taki syndrom oszusta, ale patrząc na to, co się dzieje gdzieś tam w tym grudniu na różnego rodzaju kanałach, to mam trochę takie poczucie, że u mnie jest tak strasznie nudno. Nie zabieram Was na jarmarki, nie chodzę gdzieś tam po różnych takich miejscach w Warszawie i nie pokazuję Wam tego wszystkiego, co się teraz dzieje w tym grudniu właśnie na zewnątrz, powiedzmy. Ale będę z Wami całkowicie szczera, że ja po prostu tego nie czuję. Czuję klimat domu przyozdobionego światełkami, czuję klimat spotykania się w małym gronie z przyjaciółmi, z rodziną, z bliskimi osobami, z ludźmi, z którymi chcę się spotykać, a ta cała otoczka, wiecie, takiego jakiegoś hałasu, tłumu ludzi, bardzo dużo różnych bodźców, świateł, dźwięków, to jest coś, co mnie absolutnie, do czego mnie absolutnie nie ciągnie w tym roku. Ciągnie mnie raczej, wiecie co, do gotowania, do ciszy, do ludzi, z którymi uwielbiam spędzać czas, do książek, do natury, do drzew, do lasów. I chyba po prostu, wiecie co, mam odwagę powiedzieć to na głos, że ja tych miejsc totalnie nie czuję i to nie są miejsca, w których ja się czuję dobrze. Może to się zmieni w przyszłym roku, ale w tym zdecydowanie jakoś bardzo od tego stronię.
I nie wiem, czy zobaczycie u mnie w ogóle takie kadry z takich jarmarków. Może jak przyjedzie do mnie siostra po świętach, to może wtedy się przejdziemy tak, żeby zobaczyć po prostu, jak to wygląda. Ale tak, żeby tam, wiecie, jeździć i to oglądać cały czas i być w tym wszystkim, to nie jest mój świat. To już po prostu nie jest mój świat. Ale jeszcze jak sobie tutaj tak z Wami siedzę i tak sobie tutaj rozmawiamy przyjemnie, to przyszłam, żeby Wam pokazać książki, które do mnie trafiły w grudniu. Zresztą dosłownie kilka dni temu na kanale był maraton czytelniczy, więc myślę, że jakby to, co wybrzmiało <laughs> w tym filmie, to to, że ja mam lekkiego świra na punkcie książek. Gdyby kiedyś ktoś chciał mi zrobić idealny prezent i zrobić dla mnie kalendarz adwentowy, każdy dzień inna książka. Jakby ktoś kiedykolwiek zdecydował się na takie przedsięwzięcie, to proszę, wręczam tutaj gotowy pomysł na prezent dla mnie. Więc tak, tutaj mam 4 nowe książki i może zaczniemy sobie od pierwszej. To jest Jakub Jarno, aka Remigiusz Mróz, Światłoczułość. Widziałam, że teraz wyszła już druga część, czyli Kontury. Natomiast ja jeszcze właśnie nie czytałam Światłoczułości. Ja wiem o tej książce tylko tyle, że ona jest po prostu bardzo taka przejmująca, bardzo też taka okrutna, bo ona tutaj porusza dość trudne tematy i zahacza o takie właśnie obszary wojny, więc może być ciężka, ale ostatecznie czytałam właśnie opinię, że jest przepiękna, bo jest tutaj właśnie też jakiś tam temat takiej wrażliwości, miłości i mam wrażenie, że bardzo często właśnie te książki, które mają takie zabarwienie bardzo, powiedzmy, negatywne, czyli w nich jest dużo jakiegoś takiego okrucieństwa, przemocy, trudnych doświadczeń, trudnych sytuacji, to dużo bardziej wtedy wybrzmiewają te pozytywne emocje. I myślę, że dlatego też dużo autorów sięga po taki koncept. Mam nadzieję, że mi się spodoba, chociaż jestem prawie pewna, że mi się spodoba. Dom Whitney Hanson. Nie wiem, czy kojarzycie tą dziewczynę. To jest dziewczyna, która pisze poezję. I ja ją znalazłam kiedyś bardzo przypadkowo na Instagramie. Ta jej poezja mi się tak bardzo spodobała, że postanowiłam w ogóle kupić jej książkę całkowicie przypadkowo, bo ja nawet nie wiedziałam, że ona książkę posiada, że tą książkę wydała. I powiem Wam, że zobaczyłam tylko tutaj ten grzbiet i ja momentalnie ją chwyciłam do ręki. No i później dopiero zobaczyłam tak naprawdę, kto ją wydał. Ta książka to jest zbiór jej wierszy. I czasem jest tak, że jak przeczytacie opis, właśnie ten z tyłu na książce, to momentalnie coś tu się w Was porusza. Ja czułam, że ja muszę ją ze sobą zabrać. Druga książka to jest książka Sploty Anny Cierkowskiej i tutaj też bardzo zainteresował mnie opis, chociaż już okładkę widziałam wiele razy gdzieś chyba na Instagramie. I z tego, co dobrze tutaj czytam, to ma to być opowieść babci, która opowiada swojej wnuczce o swoim życiu. Ja lubię bardzo takie książki, bo one mi często Uświadamiają, jak ważne jest bycie uważnym w swoim życiu. No i też tworzenie wspomnień, tworzenie swojego własnego życia, no i później opowiadanie tych historii dalej. Uwielbiam takie książki i mam nadzieję, że ona będzie super. Książka Ciała Annie Ernaux, tak mi się wydaje, że chyba tak się czyta to nazwisko. To jest książka, która podobno jest bardzo trudna, której nie da się tak ciągiem przeczytać naraz, dlatego że ona porusza temat strachu przed właśnie niechcianą ciążą i potajemną aborcją. No już dla mnie to brzmi dość tak ciężko, ale tu podobno ona jest tak jakby nie przebiera w słowach, o może tak. Jest tu wszystko bardzo tak podobno, bardzo obrazowo opisane. Jestem ciekawa, bo takie książki też lubię czytać, takie, które są właśnie trochę otwierające oczy, ale z drugiej strony też nie chcę powiedzieć, że kontrowersyjne, ale właśnie takie książki, które mają coś w nas zostawić. No a temat, wiecie, niechcianej ciąży, aborcji, to jest też taki bardzo kobiecy temat. To jest też trochę, wiecie, uświadomienie sobie tego, z czym czasem kobiety muszą się mierzyć. I ja lubię właśnie nabierać takiej większej też wyrozumiałości, wrażliwości w tym kontekście. Okazuje się, że ten vlog będzie bardzo prezentowy, ale właśnie zabieram się za pakowanie prezentów dla przyjaciółki, więc jak ten vlog wyjdzie, to wydaje mi się, że już będziemy po spotkaniu, bo nie chciałabym, żeby obejrzała to wcześniej, bo jest tu sporo rzeczy, o których ona nie wie, a wolałabym, żeby miała niespodziankę, bo ona ogląda każdy mój film, więc tak, więc pokażę Wam, co przygotowałam dla niej i dla całej jej rodzinki, bo w sumie jest tam 5 osób razem z nią, <laughs> więc trochę tych prezentów się tutaj uzbierało. Zacznijmy może od najmniejszego prezentu dla najmłodszego członka rodziny. I pierwsza rzecz to są takie słodziutkie skarpeteczki. Te rzeczy są z H&M-u, więc wybrałam takie właśnie beżowo-błękitno-białe, kremowe, bo wydawało mi się, że tak dla chłopca, wiecie, będą takie w miarę, powiedzmy, neutralne, no i nie mogłam się powstrzymać, bo są mega urocze, więc mamy tutaj 4 pary takich małych skarpeteczek. No i do tego wybrałam też beżowo-kremowe body. Jedne jest z misiem, jak widzicie, i po prostu nie mogłam się powstrzymać. Myślę, że to się jak najbardziej przyda. Teraz mam prezenty dla dwóch starszych chłopców. I oni bardzo lubią autka, więc tutaj przyjaciółka mi pomogła trochę wybrać. Pierwsze to jest takie turkusowo-zielono-pistacjowe. Nie pytajcie mnie o to, jaki to jest model, nie mam zielonego pojęcia. A drugi to jest taki błękitno-biały. Mega urocze są te autka. No i żeby było tak tematycznie, to obu kupiłam właśnie takie torebki z autem, więc będzie pasowało do prezentu. No i oczywiście nie mogłam sobie odmówić tego, żeby w święta nakupować im trochę słodyczy, <laughs> więc wzięłam dla każdego po takim zestawie z Milki. To są jakieś chyba takie cukierki w kształcie jajek. Jeden z nich lubi chupa chupsy, więc ma całą paczkę chupa chupsów.
A drugi lubi kinderki, więc ma tutaj coś z Kindera. Jeszcze wzięłam im jakiś taki zestaw takich różnych kulek z różnymi chyba wypełnieniami. Jeśli chodzi o moją przyjaciółkę, to my zazwyczaj robimy sobie takie prezenty, że mówimy sobie, co każda z nas potrzebuje. I moja przyjaciółka zażyczyła sobie książkę kucharską Emily. Nie wiem, czy kojarzycie jej profil na Instagramie, ale ja na przykład od niej ostatnio robiłam właśnie tą sałatkę z dynią pieczoną, która była rewelacyjna i którą uwielbiam i cały czas regularnie sobie ją powtarzam. To jest coś, czego ona się spodziewa, bo wie, że to dostanie. No, natomiast nie wie, że dostanie ode mnie jeszcze dodatkowo kubeczek, bo co prawda powiedziała, że chciałaby kubek do kawy, ale nie powiedziała jaki, więc tak naprawdę sama wybrałam kubek i wybrałam taki, który kupiłam, kurczę, wydaje mi się, że chyba zamówiłam go na West Wing, tak mi się wydaje, ale to był taki kubek, który też mi się bardzo, bardzo podobał już od jakiegoś czasu. Jest po prostu taki mega, no mega ładny, więc mam nadzieję, że jej się spodoba i że będzie jej się z tego <laughs> wygodnie piło. No bo trochę się stresuję, czy to będzie taki, wiecie, kubek dla niej bez uszka, ale myślę, że może będzie spoko. No i jest po prostu mega ładny, a podejrzewam, że ona by sama takiego dla siebie nie wybrała. No i dodatkowo, jeżeli już kupuję jej kubek do kawy, no to wzięłam jej też właśnie tą świąteczną kawkę, którą już Wam tutaj pokazywałam w tym vlogu, czyli z Coffee and Sons, mieszanka świąteczna i tutaj mamy czekolada i karmel. Specjalnie wzięłam nie mieloną, tylko w ziarnach, bo oni mają ekspres do kawy, no więc myślę, że skorzysta z tego i moja przyjaciółka, i jej mąż będą sobie po prostu pili w grudniu zimową kawkę. Mam nadzieję, że będzie im smakować. Więc takie upominki właśnie dla całej familii <laughs> przygotowałam. Mam nadzieję, że im się spodobają, no i że dzieciaki będą zadowolone, bo to, że moja przyjaciółka będzie zadowolona, to jakby ja to wiem, ale stresują mnie, wiecie, prezenty dla dzieci, <laughs> bo dzieci różnie mogą zareagować. No ale mam nadzieję, że trochę się wkupię w łaski, jak przywiozę, wiecie, słodycze. To myślę, że jest taki <laughs> bezpieczny wybór, no bo które dziecko nie lubi słodyczy? Ostatnio pod filmem z maratonem jedna z Was dała mi znać, że na podstawie książki, którą pokazywałam, czyli Drobiazgi takie jak te, powstał też film. I faktycznie znalazłam go. Jest dostępny na playerze, co prawda w opcji do wypożyczenia, ale i tak uważam, że warto. Powiem Wam, że ten film mnie całkowicie rozkleił, dlatego że on jest naprawdę bardzo dobrze nakręcony. Jest bardzo dobrym odwzorowaniem książki i naprawdę ogląda się to bardzo dobrze, natomiast jest to film no trudny, tak samo jak zresztą książka. I w głównych rolach gra tutaj Cillian Murphy i Emily Watson, czyli dwoje naprawdę bardzo, bardzo dobrych aktorów. I szczerze Wam powiem, że to jest bardzo dobry wybór, dlatego że Cillian bardzo pasuje w ogóle do tej roli i uważam, że ten film naprawdę warto obejrzeć, zwłaszcza jeżeli na przykład podobała Wam się książka, to myślę, że film też Wam się może spodobać. O ile w książce nie czułam aż tak dużych emocji, no to właśnie podczas oglądania filmu już mnie tutaj to totalnie ścisnęło za serce i się tutaj rozkleiłam, więc jeżeli szukacie dobrego filmu, to ja ze swojej strony naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam.